Tak więc, halo, cześć, witajcie, jestem PIXE, to jest kolejny odcinek na moim kanale, kolejny odcinek z Case Dropa. A dzisiaj, jak możecie zobaczyć po tytule, będzie sto, od stu złotych do kosy właśnie na tej stronie. Ale zanim przejdziemy do openingu i challenge'u, wchodzicie na stronę z pierwszego linku w opisie, klikacie sobie w zakładkę odbierz darmowe skiny i w tym miejscu, gdzie macie kod referencyjny, wpisujecie kod PIXE. Dostajecie wtedy złoty dwadzieścia pięć, za które możecie otworzyć sobie skrzyneczkę Silver jeden całkowicie za darmo. Ja tu zrobię przykład symulację, pięciu widzów bije i pięciu widzów otworzy skrzyneczkę. I co tu będzie? No niestety w tym przypadku żaden widz nie dostanie dobrego skina. Chociaż kałaszek nawet Safari Mesh nie, nie jest zły, ale przyjdzie kolejne pięć osób i te kolejne pięć osób yy, dostanie, o, jedna osoba dostanie U C Pika Guardian za cztery pięćdziesiąt, więc myślę, że, więc myślę, że fajnie, no. A my lecimy, no w sumie teraz już od dziewięćdziesięciu pięciu złotych do kosy, ale od stu. I, i zobaczymy, czy się uda. Kosa najtańsza chyba dwieście pięćdziesiąt kosztuje, więc trzeba dość konkretny profit zrobić. A my na początek polecimy ze skrzynią piknikową, tak za połowę budżetu w sumie wjeżdżam od razu. Może coś się poszczęści, jest M cztery Griffin, proszę fajny stan albo ten. No i Factory New, mamy proficik. Już mamy sto jeden złotych, jesteśmy złotóweczkę do przodu, więc lecimy jeszcze raz. Bo lubię tą skrzynkę, lubię. Yy, proszę w StatTraku. No jest StatTraku, ale Field Tested, ale i tak jesteśmy do przodu, trzy ziko. No to jeszcze raz, kurde. Co prawda nie wychodzimy na jakiś duży plus, ale plus to plus, no nie? Wszystko się liczy. Yy, I tu jest w sumie dobrze, ale czy na pewno? No i patrzcie, tu gdzie mówię, że jest dobrze, to jest strata, dobra, to spadamy, wróciliśmy do stanu początkowego. Myślę, że tych restricted można by otworzyć tak z trzy. Ta skrzyneczka potrafi dać. Ona umie dać mega fajne rzeczy. Yy, No niestety nie w tym przypadku, chociaż ten Famas może trochę kosztować. No niestety nie, tylko szesnaście złotych. Kurde, jeszcze raz, bo ta, ta skrzyneczka, odkąd widz trafił osiemdziesiąt złotych, to coś ją zaczynam lubić. Mm, no tak średnio bym powiedział. No tak mocno średnio, bo się tylko jedna skrzynka zwróciła i spadliśmy do siedemdziesięciu dwóch złotych. Więc nie fajnie. Skrzyneczka Saju. Fajna skrzyneczka, więc można spróbować jedną. Bym prosił o proficika, nie stratę. I jest M cztery Desert Strike, która kosztuje czterdzieści złotych Factory New. No i fajnie, i się odkuliśmy. I jeszcze raz lecimy. Chociaż nie powinienem, jak skrzynka dała, to nie powinienem jeszcze raz otwierać. No ale może się uda, no właśnie, i to jest to. I to jest to, skrzyneczka dała, no i teraz zabrała to, co dała. sześćdziesiąt dziewięć złotych to za sześćdziesiąt. Skrzynia kryształów, w sumie nie otwierałem. Mm, można takich trzy. No dobra, zostanie parę groszy jeszcze.
Ale jakby fajnie coś wyleciało, to będzie sztos. Jest Angry Mob, y, to też jest drogie. To jest brzydkie, ale jest drogie. siedemdziesiąt trzy złote, okej, dwadzieścia ziko do przodu. No to jeszcze raz polecimy, jak tak dała, fajnie. A to znowuż nie powinienem otwierać, no ale dobra, zobaczymy. Yy, tapetka może być trochę warta, Bizon na pewno zwraca tą skrzynkę. Jest czterdzieści osiem, lekka strata, zostawimy to na upgradera. Mamy jeszcze trzydzieści cztery złote. Więc może... O, skrzyneczka Chill Out. Nie otwierałem jej zbytnio, więc lecimy z skrzyneczką Chill Out. dwadzieścia sześć złotych taka skrzyneczka kosztuje. I... Chciałem mówić, że kałaszek będzie, ale jest takie coś, nie wiem ile to kosztuje. O Jezu, cztery złote, to, to, to tragedia. Zostało dwanaście, więc może jakąś skrzynkę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Mm, no to w sumie takiego chatterboxa możemy otworzyć. Jak będzie chatterbox, to fajnie, się trochę odkujemy. No jest chatterboxik, fajnie. Co prawda Battle Scardzie widzę, ale to i tak jest zysk, w sumie niewielki, no ale jest. Zobaczmy, ile mamy. E, tą M cztery chyba miałem, więc mamy sześćdziesiąt cztery złote, więc tutaj ulepszarka musi dać. Musi dać i to konkretnie. Razy dwa. Lecimy. I proszę. No nie. Słabo. Jeszcze raz razy dwa. Na P dwieście pięćdziesiąt splash. No super. Jeszcze raz, proszę. No jak tak nic nie siądzie, to będzie tragedia. Ej no. Nie no, tak to się nie bawimy. Co z tym upgraderem jest? Tego upgradera tu nie lubię, no tak szczerze to nie przepadam za tym upgraderem. On mnie nie lubi, ja go nie lubię. Tak jakoś. Z piknikową lecimy, bo piknikowa potrafi nawet skiny za stówę rzucać. Uj, awka mogła być. Ale uspik może trochę być wart. osiemnaście złotych, no to na zero. O to na zero i to tak mocno na zero, tylko pięćdziesiąt groszy na plus. Więc lecimy jeszcze raz. Banan w StatTraku zwróci. No właśnie, ale nie jest w StatTraku. No i, no i chyba się nie udał challenge. Niestety się challenge nie udał, ja już to mogę stwierdzić. Jeszcze otwieram te skrzyneczki, ale wiem, że już się nie uda na sto procent. Tu dwa złote w ogóle dało. Kurde, pies zamknij się tam w tle. Mm. No i zostało osiem złotych, co ja mogę? Co ja mogę? O, oni taci. O. Jakby awka teraz poleciała, to by była magia, ale na awkę jest bardzo minimalna szansa. <clears throat> No niestety. Nie udało się. Ja po prostu nie umiem chyba skrzynek otwierać, tak więc cóż. Ja dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeśli wam się spodobało, to nie zapomnijcie dać łapki w górę. My widzimy się w kolejnych filmach. Siema.